Siemaneczko, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj odcinek będzie trochę inny, ponieważ dzisiaj o sofcie skrzyni. Jadę jutro na soft skrzyni, na podniesienie ciśnień, zmiany momentu zmiany biegów, bo skrzynia ogólnie zamula i w ogóle, no chcę Wam to też pokazać. Skrzynia jest to S-Tronic, siedmiobiegowy dl501. W S6, S7 jest ona wzmocniona, ma ona mocniejsze sprzęgła od zwykłego klasycznego S-Tronika. Taką informację mam, posiadam. Ludzie, którzy rozbierają te skrzynie, robią, taką informację od nich mam. Mam nadzieję, że ona jest prawdziwa. Także na początku pokażę Wam w ogóle, jak ta skrzynia zmienia biegi. Całe życie jeździłem Tiptronikiem, jest to mój pierwszy S-Tronic i dla mnie chodzi on dziwnie. Inaczej, trzeba się przyzwyczaić, dodajesz gazu, ona dopiero rusza. Nie jest tak, że puszczasz hamulec, jak w Tiptroniku on już ciągnie, wiecie, po prostu elegancko. Ona kompletnie inaczej chodzi no trzeba się do niej przyzwyczaić. Bym powiedział, że nadal po paru miesiącach używania auta nie przyzwyczaiłem się do niej. Dlatego jadę na soft. Podobno nawet wskazane, wszyscy teraz w internetach soft, soft, soft skrzyni po prostu. Więc no i ja pojadę, wiecie, zapobiegająco, gościu zobaczy, czy ta skrzynia dobrze chodzi, czy wszystko jest z nią w porządku, czy ten soft w ogóle jest sens robić. No i co? Zobaczcie, jak ona chodzi i jak zamula. Dobra, auto już mam odpalone. Ruszamy. Zapinam D i jedziemy. Auto mam już rozgrzane, więc też inaczej pewnie troszkę to będzie, aniżeli na zimnym. Chociaż ja bym powiedział, że ona na zimnym czy na ciepłym chodzi tak samo porównywalnie, bez jakichś tam większych różnic. Podobno nawet można tak, że na sporcie warto jeździć, bo ta skrzynia, wiecie, szybciej się dogrzewa i w ogóle na sporcie i cała reszta głupot. Nie wiem, jeżdżę normalnie w trybie auto i tyle wiem. No dobra, GoPro mi się wygasiło. O, w ogóle tutaj widzę, że GoPro, ale dobra, najważniejsze, żeby było widać, na jakim biegu jadę i obroty. Obroty 1000 aktualnie mam, 1100. Silnik mam rozgrzany do 90 stopni.
Więc jedziemy. Tak jak widzicie, jadę sobie naprawdę spokojnie, powoli i już jest zmiana biegów. No, szybka bardzo, ale jest ledwo 2000, nawet nie ma, 1800 i zmiana biegu. Bieg, na którym jadę, szóstka. Mam 70 na godzinę, lekko odpuszczę gaz, będę jechał równo, systematycznie, bez żadnych, wiecie, szaleństw, to no przy 70 na godzinę ona potrafi zapiąć mi siódmy bieg. Zresztą aktualnie jest szósty i obrotów jest 1100, 1200, 1300, o, coś takiego jest obrotów. Więc no szału nie ma. Bez gazu, o, spada delikatnie na gaz. No okej, 20 na godzinę, 30, jadę na trzecim biegu, delikatnie, już zapięła czwórkę, zobaczcie, 30, 41, 42 km na godzinę, 43 i nadal jadę na czwartym biegu, powoli obroty wzrastają, piąty przy 50 na godzinę. Myślę, że tak co 10 km na godzinę zmienia się bieg. Jadę 60, niecałe, 60, 62, 4, odpuszczam gaz, 66. Nie wiem, czy już nawet aby tryb czterocylindrowy nie włączył mi się. Zaraz sprawdzimy. No pewnie. Aktualnie tryb czterocylindrowy, 1200 obrotów, szósty bieg. Więc no jak ten silnik też, wiecie, ma wytrzymywać 300-400 tysięcy, bo wytrzymują tyle. Jak się dba i naprawdę serwisuje, to to nie jest problem dla 4.0 tfsi. Wbrew opinii, która krąży w internecie od ludzi, którzy posiadają 1.4 benzyna gaz w Golfie trójce, że o V8 biturbo od Audi taki zły i w ogóle bzdura. Tak naprawdę jak się dba, tak to będzie jeździć. No jeżeli ktoś, wiecie, olej wymienia co 15 tysięcy, albo nawet jak long life leje co 30-40 tysięcy wedle zaleceń ASO. Jak to ma jeździć i wiecie, no nie da się, no. Tak samo odma 150 tysięcy, wymiana odmy, sitka, sprawdzenie silnika, no to każdego, no Jezu, no nie jest to 1.9 TDI pancerny z lat 2000, który przejeżdżał pół miliona, Niemiec skręcił jeszcze Polakowie 300 tysięcy, kupił jeszcze, dojeździł 300 tysięcy. I to jeździło. No niestety jest więcej elektroniki, wszystkiego, o te silniki najzwyczajniej w świecie trzeba dbać. Nie ma innej możliwości. Spójrzcie, Szósty bieg, 1200. O, M5, golfikereczka. Kurde, nie w tą stronę, chłopaki, jedziecie, halo. Tutaj, zapraszam, zapraszam. No, czekajcie, odpalę też tutaj 70 km na godzinę, już jest D7, czyli bieg siódmy i obrotów, proszę bardzo, ile? 1000. No fajnie by było, żeby tych obrotów było, chociaż wiecie, no 1600, że ja teraz przyspieszam i patrzcie, no zrzucił, ale z tej szóstki on ciągnie, ciągnie, no nie wiem, no. Wolałbym przy 80 jechać na piątce tak naprawdę i mieć, zobaczymy na sporcie, zrzuci na czwórkę, okej. No to czyli tych obrotów by było, a wrzucę łopatkami na piątkę, no to na piątce, spójrzcie, M5 obrotów jest przy 70, na piąteczce, no nie da się, 1800, 1900, no nie lepiej, no lepiej, no kurde, no. Ale nie, no po co przecież, no. Zróbmy tak, żeby zarżnąć skrzynię, zarżnąć silnik. A więc jest D7. I zobaczcie, teraz zrzucę łopatkami na szóstkę, piątkę i na piąteczce tak bym chciał, aby on był. No bo no kompletnie inna jest, wiecie, inny feeling tego auta jest. A tak to on jest taki no zamulony. Sobie zjadę na skrzyżowaniu tutaj. Trochę dynamiczniej pojadę. Pokażę wam też trochę dynamiczniej, jak ona pracuje, jak ona chodzi. 2000 bieg obrotów. Trochę teraz gazu jest więcej. O, ale też 2000 i zmienia. Fakt, że gazu jakoś super dużo tutaj nie dałem. Co mnie też troszeczkę denerwuje, ale to wszystkie wagi, ten lag, gdy daje się gaz na maksa. No ten lag jest po prostu tutaj takim nieporozumieniem. Sekundę, dwie to trwa. Wiadomo, na sporcie od razu obroty są przygotowane. No ale teraz tutaj ja sobie jadę spokojnie, daję gaz i wiecie, zanim on się obudził, no to już po prostu sekunda, dwie i on dopiero się budzi. Zobaczymy, czy softem również da się jakoś tego laga zmienić, chociaż wydaje mi się, że nie. Ale zobaczymy, co tam gościu wymyśli tak naprawdę. Za jakieś tam ciekawe rozwiązanie.
Można oczywiście wrzucić na sport i teraz na sporcie auto w ogóle inaczej pracuje. Od razu, o, tak jak widzicie, podbił obroty 3000, no ale na sporcie on tak sztucznie też czasem przeciąga, jak chce się jechać płynnie, a chciałbym, żeby porównywalnie był na normalnym trybie auto. Już nawet nie mówię o trybie komfort, ale na trybie auto, żeby tak sobie, wiecie, te obroty trzymał. A na sporcie on jest jeszcze taki brutalny, co bieg kopie w plecy, wiecie, jakby, no brutalny, typowo do ciśnięcia, ale no te obroty też na przykład, no widzicie sami, co z tymi obrotami gdzieś tam się dzieje. Ale no, ja z reguły jeżdżę na Dynamiku, w ustawieniach indywidualnych, zawieszenie mam na komfort, całą resztę mam na Dynamic, jeżdżę tak, jeździ mi się dobrze, ale no czasem ten Dynamic też jest męczący, tak bym powiedział. Zobaczymy, co tam wymyślą i jaka będzie różnica po sofcie. Okej, jestem już po sofcie. Trochę później, no bo tydzień później przeciągnął się termin i tak dalej, i tak dalej, ale soft mam zrobiony. I teraz pokażę Wam, jak to wygląda i jak wygląda porównanie. Co, jedziemy. Zostały podniesione ciśnienie na skrzyni i zostały zmienione punkty przełożeń biegów. Jest prędkość, z jaką się zmieniają biegi, zrzuca bieg przy 1800, zmienia bieg. Jadę póki co bardzo delikatnie, prawie bez gazu i zrzuca. Mi się wydaje póki co, że podobnie, ale największa różnica jest wyczuwalna i widoczna na piątym i szóstym biegu. Jadę teraz 59, 60, 62 i on już zapinał mi szóstkę. Przynajmniej tak mi się wydaje. Wy widzicie, ja już też w porównaniu do drugiego filmu. No i tak, radary do kalibracji. Ale jadę 70 i przy 70 niecałych on dopiero wrzucił mi bieg numer 6, więc naprawdę spoko. Zawracamy. Za to teraz jadę na trzecim biegu, tak jak widzicie, 30 na godzinę i troszkę dynamiczniej. Zobaczymy, kiedy po prostu zrzuci bieg.
Na przykład odpuszczę gaz i auto już zmieniało bieg na siódmy. Teraz tego nie ma, jest cały czas na szóstym, chociaż przyznam, że chciałbym, aby jeszcze, nie wiem, czy nawet na piątym nie jechał. Nie zapiął nadal szóstego biegu. Czasami 70 km na godzinę już był szósty bieg. Teraz zwalniamy. Już wrzucił piąty przy 60 i jest gotowy na piąty. Jest na pewno dużo lepsza reakcja na gaz. Również w trybie automatycznym, jak chcę wyprzedzić. Auto było takie zamulone, wiecie, po prostu on zanim wrzucił, zredukował, no musiałem to na dynamiku wszystko tak naprawdę robić. A no nie zawsze miałem ochotę zrzucać wszystko na dynamika, jak jechałem sobie, nie wiem, spokojnie, chciałem wyprzedzić czy coś. No na pewno jest lepsza reakcja, wyżej też na tym sporcie się troszeczkę wyżej, jest w większej gotowości, ale spodziewałem się, jeśli mam być szczery, większej różnicy, bardziej spektakularnej. Dobra, teraz jadę sobie tak normalnie, prędkością taką, jak się na co dzień poruszam, bez szaleństw, 80, odpuszczam lekko gaz. Wrzucił mi nawet tryb czterocylindrowy, nie zapina siódmego biegu. Więc tutaj różnica jest naprawdę duża. Jest spora różnica między tymi właśnie piątym, szóstym biegiem. Między pierwszym, drugim, trzecim nie ma takiej wyczuwalnej różnicy, na jaką liczyłem. Nie wiem, czy nie pojadę na jeszcze poprawienie tego softu, bo facet powiedział, że mogę przyjechać i jeszcze może te zmiany punktów przełożenia zmienić. Teraz jadę tak sobie kompletnie lightowo, bym powiedział normalnie. I w takiej normalnej jeździe teraz te różnice widać, kiedy zapnie siódmy bieg. 90, zapiął dopiero siódmy bieg przy takiej jeździe normalnej, codziennej, lekko dynamicznej. Przy jakiejś tam bardziej dynamiczniejszej jeszcze jeździe reakcja jest na pewno jeszcze fajniejsza, jeszcze lepsza. Na przykład teraz chcę sobie na auto dodać gaz. Widzicie? On jest od razu, no nie wiem, no ja to czuję. Pod tym względem jest różnica i widzicie, on sobie teraz trzyma piątkę, szóstkę sobie wrzucił, ale nie zapina siódemki. O, zapiął siódemkę, dobra, zapiął siódemkę. Ok, tak jak widzicie, zapiął siódmy bieg. Ok, i jedziemy delikatnie po prostu z minimalną ilością gazu.
Ale cały czas systematycznie przyspieszając. Ok, siódmy bieg przy 90 km na godzinę. Wcześniej jak już jeździłem, potrafi przy 82, 83 również zapiąć siódemkę, o widzicie? Teraz jedziemy na siódemce i dodaję gazu, ale moment przepiął na szóstkę. Lekko dodałem gazu. Sport zrzucił tylko na piątkę, dodam trochę gazu. Nie wiem, czemu nie zrzuca na czwórkę. No, wydaje mi się osobiście, że pojadę na poprawę tego softu, żeby jeszcze bardziej, żeby on w ogóle mi nie zrzucał poniżej 1500, 1600 obrotów. Bo teraz jadę i mam 1400, 1500 obrotów i on od tego ciągnie, zobaczcie, on od tego ciągnie. Chciałbym, żeby te obroty trzymał 1600, 1700, coś w ten deseń. Różnica jest ona widoczna i naprawdę wydaje mi się, że to jest wskazany zabieg dla skrzyni S-Tronika dl501, bo na pewno poprawi trochę pracę tej skrzyni, ale mógłby te biegi trzymać wyższe i zmieniać na przykład bieg. Ale teraz widzicie, na przykład jadę 70 i on jedzie mi na piątym biegu. Teraz jadę 70 i nie zapina mi szóstego biegu, jedzie na biegu piątym. Różnie, po prostu wydaje mi się, że z jakąś siłą naciskam gaz i auto po prostu parę dynamiczniejszych przyspieszeń i jakby adaptowało się do tego. Nie wiem, czy po tym sofcie ta skrzynia nie adaptuje się jeszcze w jakiś sposób. W sumie tego się nie dopytałem. Pojeżdżę, myślę, jeszcze tydzień, dwa, trzy i powiedziałem, że się odezwę do tej firmy, która mi to robiła. Dam znać, jak mi się jeździ. Powiedzieli, że w razie czego, o, jakby tak zostało, piąty bieg, 70 na godzinę i on by tu w tego biegu nie przerzucał na przykład do 75, o to jak już zapiął 71 i wrzucił szósty bieg, ale już był na przykład siódmy bieg, normalnie.
I teraz jak będę jeździł, pojeżdżę, zobaczę, jak ta skrzynia się zaadaptuje i tak w ogóle, to zobaczymy, czy zdecyduję się na poprawkę, jeszcze kolejną zmianę tych punktów przełożenia, czy nie, bo jeszcze nie wiem tak naprawdę, ale wydaje mi się, że warto poprawić tą skrzynię, zwiększyć ciśnienia. Zastanawiam się, czy nawet nie wywalić mechatroniki. Auto ma 160 tysięcy przebiegu i zanim ten soft mi facet wgrał, to przejechałem się z nim, z najważniejszej rzeczy. Przejechałem się z nim i on powiedział, że na ileś tam set estroników, które już robił softy i w ogóle, mój chodzi naprawdę dobrze. Powiedział, że potrafią takie cuda z tymi estronikami się dziać, że potrafią szarpać, stukać, no cuda, jak to estroniki własnym życiem żyją. Więc ocenił, że skrzynia jest naprawdę w dobrym stanie, że to, co mi się tam wydaje, że nie jest idealne, bo jeździłem Tiptronikiem, to powiedział, że tak ten S-tronic chodzi, że żeby ruszał, trzeba dodać gazu i w ogóle i zanim włączysz D, to żeby od razu nie dawać, wiecie, na maksa gazu, tylko dać jej sekundę, to też na pewno poprawi jej żywotność i w ogóle. Więc sam ją ocenił, zna się bardziej ode mnie, dograł do tego soft, jest na pewno różnica, jest różnica na plus, a pojeżdżę, ocenię, ale ogólnie wydaje mi się, że warto. Jeszcze jak trochę pojeżdżę i sprawdzę, jak to wygląda i w ogóle, to myślę, że przy jakiejś tam kolejnej prezentacji auta pokażę Wam jeszcze ewentualną kolejną zmianę w tym sofcie, albo i nie, ale poinformuję Was o tym na bieżąco. Jeszcze z ważnej rzeczy właśnie co do tej mechatroniki, to przy 160 tysiącach niby warto, ogólnie między 150 a 200 tysięcy warto wymienić już mechatronikę, te wszystkie zawory, wszystko, co tam steruje tą skrzynią biegów, bo te zawory podobno już lubią puszczać i nie trzymać tych ciśnień, więc zastanawiam się nad wymianą również tego, żeby zapobiec remontowi całej skrzyni, bo no, cała reszta chodzi naprawdę dobrze, ona nie szarpie ani nic. Jedyną rzeczą, którą ja wyczułem, że jak dojeżdżam gdzieś do skrzyżowania, puszczam gaz i potem ten gaz dodaję, to jest takie jakby leciutkie takie stuknięcie, taki dźwięk taki dziwny i nie wiem, czy nie pokuszę się o wymianę poduszki skrzyni biegów. Dzwoniłem już do ASO, jest ona na zamówienie. Poduszka kosztuje 680 zł już brutto.
I nie wiem, czy nie wymienię tej poduszki skrzyni, bo właśnie one też mają tam jakąś wadę, te poduszki same w sobie, w S-Tronikach. Dlatego pewna amerykańska firma, po prostu podam jej nazwę tak po polsku, 034 Motorsport, stworzyła takie specjalne mocowanie w tą skrzynię biegów, aby usztywnić właśnie poduszkę, w tą poduszkę, takie specjalne mocowanie, jakieś tam aluminiowe, które usztywnia pracę tej poduszki, żeby właśnie nie było wyczuwalne na karoserii auta, jak ta skrzynia pracuje, coś w ten deseń. To wzmocnienie tej poduszki kosztuje 500-600 zł, coś takiego, ale myślę, że zamiast dawać wzmocnienie na poduszkę, która ma 160 tysięcy przebiegu, to kupię nową poduszkę, założymy tą nową poduszkę i nie wiem, czy nie zrobię mechatroniki, tylko trochę żałuję, że nie pomyślałem o tej mechatronice wcześniej, bo wymieniłem olej w skrzyni na nowy, ze wszystkimi filtrami, komplet, więc jeżeli teraz bym miał wymieniać, wiecie, mechatronikę, miałbym zalać nowy olej, zrobić poduszkę, no to dochodzi mi kolejne, wiecie, 5000 na zapobieganie skrzyni, żeby tam się nic z nią nie wydarzyło. A ja tak z drugiej strony sobie myślę, że mam teraz włożyć 5 koła w tą skrzynię z olejem, mechatroniką, poduszką, to wolę dołożyć 5 i zrobić swap na 8 HP od RS6 albo 3.0 biturbo w granicach 10, 12, 15 tysięcy można wykonać swap. Oczywiście wszystko zależy od tego, za ile znajdzie się skrzynię biegów, w jakim stanie, przebieg, części, bo tylny dyferencjał trzeba zmienić, łapę, nie wiem czy nie półosie, skrzynię samą w sobie przerobić wiązkę, zakodować, dopisać do auta i koniec. Oczywiście no też nie ja bym to robił, bo nigdy tego nie robiłem, ale już zorientowałem się i znalazłem paru mechaników, co to robią i jest to do zrobienia. I wtedy ten S-Tronic, który nie cieszy się dobrą sławą, można by było go, wiecie, zamienić na 8 HP, które uważamy za pancerne na dobrą sprawę. Nic się z tą skrzynią nie dzieje, zapobiegawczo, wiecie, czasami można ruszyć puszkę Pandory, ruszę puszkę Pandory, wymienię, okaże się, że nie pomogło i włożę 5, potem jeszcze 15 na swap, 20. Nie wiem, ile tym autem będę jeszcze jeździł, czy w tym roku nie będę go sprzedawał i nie będę kombinował czegoś tam innego.
Więc tyle wiem. Dobra, słuchajcie, na ten moment to tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku. Dajcie łapeczkę, dajcie subskrypcję. Motywuje mnie tam gdzieś to do dalszej pracy i do rozwijania pasji z autami. I co? Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Siemaneczko!